Czy jest coś, co bardzo chciałbyś zacząć... To do cholery. A. No, od razu lepiej. Wracając. Czy jest coś, co zawsze chciał... Dobra. Zaczynam mieć wrażenie, że to nie była kwestia światła. Dajcie mi dwie minuty, okej? Dwie minuty. No. A, w tę stronę, siemano.
Aaaa, siemano, stary.
Cześć.
Ja zatańczę, kurwa.
Dobra, wracam do was. Minęło trochę więcej niż dwie minuty, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale wszystko, co widzieliście teraz, nagrywałem wczoraj, a dzisiaj jest dzisiaj. Dobra, to nie jest ważne. Wracając do głównego pytania. Czy jest coś, co zawsze chciałeś robić? Od momentu, kiedy dziesięć lat temu zobaczyłeś, jak robi to ktoś inny i pomyślałeś, ej, fajne, też chciałbym tak robić. Więc zacząłeś się interesować, wszedłeś w temat. Wiesz, jaki sprzęt potrzebujesz, wiesz, jakie umiejętności musisz opanować. Oglądasz ciągle i ciągle więcej tych materiałów, ale równocześnie w głowie wiesz, że nawet jak zaczniesz robić teraz, to te efekty nie będą takie, jak oni już mają. Bo musi minąć czas, a ty spędzasz czas na oglądaniu zamiast na robieniu. I obecnie masz trzydzieści lat, nie robiłeś tego przez ostatnie dziesięć lat i obecnie bardzo się stresujesz. No, to ja chciałem robić wideo. Poczekajcie, narysuję to. Za moment wrócimy do tematu, moi drodzy, tylko nagram wam szybki timelapsik wschodu słońca.
Dobra. To jest moje życie. Jeszcze trwa, skoro to oglądacie. Mniej więcej tutaj. Czyli dwadzieścia lat temu miałem swoją pierwszą styczność z teatrem. Było super. Nauczyli mnie, jak rozmawiać z ludźmi, jak się nie stresować za bardzo przed wystąpieniami publicznymi. Naprawdę to szanuję. dziesięć lat temu, tu, pik miał w swojej twórczości Casey Neistat. Ktoś te lampki naprawdę źle ułożył. Ja w tym samym czasie zacząłem swoją pierwszą pracę w agencji marketingowej. Od tamtej pory oglądam, co robi Casey i myślę, cholera, też tak bym chciał. Po czym mija czas, ja teraz mam trzydzieści lat i jedyne co nagrałem to, będąc chory, film o jak zrobić naleśnika. I to jest wszystko. A ten film to jest moja walka ze strachem. No i wiecie, może się wam wydawać, że robię ten film drugi dzień. Ale prawda jest taka, że robię go już od dziesięciu lat. I wiecie co? Boję się go cholernie. Ale to chyba dobry znak.